Dobra, ten cały filmik będzie wyłącznie o reklamach i jak doszedłem do na przykład takich rezultatów. To jest sklep, który wczoraj, to jest sklep z Kanady, on doszedł już do cztery tysiące kanadyjskich dolarów w jeden dzień. Ten sklep startowałem, nie wiem, jakieś dwa tygodnie temu, gdzieś tak. I mówię, już, już dochodzi do super, super rezultatów, jak widzimy. Więc pokażę Wam dokładnie, jaki proces ja używam na reklamę, co ja robię, w jaki sposób ja reklamuję i Wam po prostu pokażę. Dlatego, bo ostatnio mieliśmy rozmowę, wczoraj mieliśmy rozmowę na Discordzie, było, nie wiem, trzydzieści czterdzieści osób i mieliśmy naprawdę super, super rozmowę o reklamach, w jaki sposób ja robię reklamy, tłumaczyłem dokładnie, mówiłem, co robię, jak ja robię. Tak samo na moim Instagramie dużo ludzi mi się pytało, pytało po prostu, żeby wytłumaczyć to bardziej, więc po to robię ten filmik, żeby Wam pokazać i mam nadzieję, że odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Oczywiście, jak macie własne pytania, jak chcecie coś konkretnego zapytać się, to można napisać do mnie na Instagramie lub w komentarzach. E, na, mówię, na wszystko odpowiadam, naprawdę na wszystko odpowiadam, więc tylko możecie, musicie, na, na, nie musicie, <laughs> możecie napisać, jak chcecie tego. E, no. Więc dobra, e, przejdźmy do rzeczy. Reklamy. Jest teraz Black Friday i nadchodzi Black Friday, więc będę po prostu dokładnie Wam mówił, co ja robię teraz na Black Friday, w jaki sposób ja reklamuję, ale tak samo jak ja generalnie reklamuję, bo dużo się nie zmienia, ale po prostu pokażę Wam. Tak samo ostatni filmik był o Black Friday, jakie zmiany robiłem, to tak możecie wziąć i zobaczyć tutaj wszystkie, po prostu ten filmik cały, co, jakie zmiany ja robiłem, bo już jest teraz Black Friday, więc po prostu no, czas zmienić, po prostu czas coś zrobić, żeby ten Black Friday był jak najlepszy, jaki może być. No. Więc dobra, do reklam przechodzimy. No, póki co, pierwsze co, to są dwie typu reklamy, które ja prowadzę. I to jest tak, masz jeden produkt i masz też kolekcję. Kolekcję. E, jak mówię też jeden produkt, bo też niektórzy po prostu nie, nie, nie wiedzą, o, o, o co mi chodzi, to nie znaczy, że to jest sklep jednoproduktowy. E, bo mówię, to znaczy, że po prostu reklamuję w tym sklepie do, kole-, do kampanii reklamuję tylko jeden produkt, czyli jak ktoś kliknie na tą kampanię, jak ktoś zobaczy na Facebooku ten produkt, to kliknie w ten produkt i weźmie go do kolekcji, nie do kolekcji, do tego produktu. Po prostu weźmie go do strony produktowej tego produktu. I oczywiście na, na tym sklepie jest pięćset produktów, tysiąc produktów. A kolekcje to jest to, że po prostu bierzesz ludzi do kolekcji, jak ktoś kliknie na, na tą reklamę, to zabieraj do kolekcji, gdzie masz na przykład czterdzieści um, lub pięćdziesiąt, nawet może być o wiele, o wiele więcej produktów w jednej kolekcji i ktoś może po prostu sobie wziąć i wy-, wybrać produkt, który im się podoba.
Na razie będę mówił o kampanii jeden produkt, o jednych produktach i potem będę wziął, wziął i przechodził tutaj. Pierwsze co, mam nowe konto reklamowe, nigdy nie używałem, nigdy nie reklamowałem. Pierwsze co, to muszę wziąć i w ogóle rozgrzać moje konto reklamowe. I co zawsze robię, to zawsze rozgrzewam to konto reklamowe. Na przykład pierwszy dzień, pierwszy dzień włączam jedną kampanię, jedną kampanię włączam, potem na drugi dzień włączam drugą, na trzeci dzień trzecią, plus czwartą i po prostu rozgrzewam pomału to konto reklamowe i nie, nie wrzucam od razu to konto reklamowe um, nie wiadomo ile pięć kampanii, żeby po prostu to konto reklamowe wzięło i się rozgrzało. Dobra, powiedzmy, że jesteśmy już po tym rozgrzaniu konta reklamowego i co ja robię? Od razu wrzucam pięć kampanii dziennie. pięć kampanii dziennie na jeden produkt na kampanię. Czyli powiedzmy, że mam jeden, mam dwa, mam trzy, mam cztery, mam pięć. I zawsze biorę, każdy kampania jest jakiś inny produkt. Czyli na przykład tutaj mamy jakiś t-shirt na przykład. T-shirt albo polo. Tutaj mamy jakieś te jeansy czy coś takiego, trousers jakieś. Czwarte mamy na przykład jakąś czapkę. Tutaj mamy jakiś jacket na przykład. A tutaj mamy na przykład jakieś buty. I wszystkie włączam oczywiście też na pięćdziesiąt euro albo na pięćdziesiąt dolarów. Yy, mówię, zawsze po prostu używam pięćdziesiąt. Każdy, każdy, każdą rzecz. Zawsze jest pięćdziesiąt. To się nigdy nie zmienia. Yy, dużo ludzi mi pyta, czy mogę spróbować na mniej. To zależy od marketu też. Jak robię, jak robisz na przykład na większy market, na przykład Niemcy, U K, Stany Zjednoczone, nie robiłbym poniżej pięćdziesięciu. Na Polskę możesz robić poniżej i będziesz miał też dobre rezultaty, bo kampanie, bo em, wszystkie reklamy są o wiele tańsze, ale nie będę mówił tutaj o mniejszym budżecie, dlatego, bo ja, ja robię pięćdziesiąt i mówię tylko to, co ja robię i tłumaczę to, co ja robię, w jaki sposób ja robię te reklamy. Dobra, na wszystkie reklamy też robię C B O. Normalne C B O, nic innego nie włączam. I na wszystko robię jeden adset, czyli masz jeden adset i do tego adsetu masz trzy reklamy.
I to jest identyczne na każdy, na każdą tutaj rzecz. Identyczne. To się nie różni. Jeśli chodzi o te reklamy, to co ja zawsze robię z reklamami, to też robię innego typu reklamy. Powiedzmy, że mam na przykład jedną reklamę i mam jedno główne zdjęcie tutaj i mam na przykład tutaj mniejsze, na pewno widzieliście takie typu reklamy. Masz tutaj na przykład jedno zdjęcie, tu masz drugie zdjęcie, tu masz trzecie, czwarte i piąte. A tutaj na przykład jedno takie główne zdjęcie, na przykład, gdzie masz e, przez zrobione przez A I, coś takiego. Na pewno widzieliście takie reklamy, pokazywałem w filmikach wcześniejszych i tak dalej. Też, też macie inne reklamy, na przykład macie, które jest jedno zdjęcie i masz em, karuselę, czyli masz tutaj zdjęcie, następne zdjęcie przechodzisz i masz następne zdjęcie tutaj. I po prostu możesz przechodzić z jednego do drugiego zdjęcia w taki sposób. Też masz takie, takie, takie reklamy, które możesz, możesz robić. I też masz oczywiście normalne, standardowe y, reklamy, gdzie masz po prostu jedno zdjęcie y, produktu, nie wiem, jakiś tam t-shirt, czy coś takiego i po prostu masz tylko jeden produkt. E, też możesz wziąć i na przykład tło, zamienić, ja na przykład robię czasami tło, powiedzmy, że mam po prostu biały background, czasami mam background z na przykład sklepem, czasami mam background z, w przymierzalni. Mówię, jest tysiące możliwości do reklam, ale zawsze y, biorę i chcę robić w taki sposób, żeby wszystkie reklamy, które ja prowadzę, żeby wszystkie były inne, czyli wszystkie typy reklamy, które tutaj robię, to te trzy reklamy mają być inne. Inne reklamy, innego typu reklamy. To jest dla mnie bardzo ważne. Powiem wam później dlaczego. Oczywiście najważ-, najważniejsze analizy, analizy w reklamach to jest C P C, też jest oczywiście C T R i R O A S. To są najważniejsze te trzy rzeczy, które musisz wziąć i patrzeć na, na analizę przez swoje reklamy. Też ja lubię patrzeć na, na przykład na link clicks. Też lubię na to patrzeć. Nie, nie, nie różni się z-, zbytnio z C T R, bo C T R to jest właśnie e, click through e, rate, czyli click through rate, czyli ile ludzi przechodzi z twojej reklamy przez ten link, który jest w reklamie, na twoją stronę. Ale mówię, te trzy rzeczy to są te rzeczy, które ja najbardziej patrzę, to są najważniejsze w moim wypadku.
Też pamiętajcie, że ja to wszystko mówię tutaj, to wszystko generalizuję. Nie generalizuję dlatego, bo nie mam waszych liczb przed sobą, nie mam reklamy przed sobą, żeby po prostu wziąłem i dokładnie każdej, każdej reklamie brał i po prostu pokazywał wam, co ja robię w każdej reklamie. Dlatego, bo się różni, naprawdę od tych analiz, od tych reklam, wszystko się będzie różniało odrobinkę. Coś innego będzie w każdej reklamie, ale ja generalizuję wszystko, co ja robię, w jaki sposób ja robię w tym filmiku, więc pamiętajcie też o tym. Wiesz, generalnie mówiąc, co ja robię, to jak reklama już idzie i minęło pierwsze dziesięć euro, to patrzę się na C P C. C P C. I jak to C P C jest powyżej e, lub równa się jeden euro, czyli jeden euro, to kampanię biorę i wyłączam. Biorę i ją wyłączam. Generalnie. Mówię, zależy od innych rzeczy też, ale generalnie za-, wyłączam tego, bo to jest dla mnie za dużo na jedną reklamę i biorę i po prostu ją wyłączam. Drugi punkt, który patrzę, to jest na dwadzieścia euro. I po, po dwudziestu euro, co patrzę, to na A T C, czyli add, add to cart, czyli jak ktoś dodał do koszyka. Jak, jak nie ma w ogóle w, w koszyku zero, to kampanię wyłączam. Jak jest jeden, czy tam plus jeden w koszyku, to oczywiście reklama płynie sobie dalej, idzie sobie dalej. Bardzo proste. I oczywiście trzeci punkt, patrzę po trzydzieści euro. trzydzieści euro, już patrzę po prostu na, na czy ktoś w ogóle wziął i kupił daną rzecz, dany produkt. Jak nie było ku-, zakupu po tym trzydzieści euro, to po prostu reklamę zabijam. Mówię, zależy też od parę innych rzeczy, ale generalnie to jest na co patrzysz. Też jeśli chodzi o czas reklam, ile robisz, też się to różni. Co ja dawniej robiłem, co w tym kursie, co ja miałem na YouTubie, co jest kompletnie za darmo, jest prawie dwie godziny. Ja dawniej robiłem i dodawałem nowe reklamy, nowe, e, nowa, <laughs> nowa reklama. Miałem co, co nowy dzień, czyli co jeden dzień miałem, dodawałem zawsze rekl-, reklamy. Ja tego nie robię już, dlatego, bo biorę i daję Facebookowi czas, żeby wziął i tą reklamę optymizował, żeby bardziej po prostu em, zobaczyłem, w jaki sposób ona się uczy, ta reklama, i w jaki sposób ona po prostu pokazuje mi.
No ja ci też mówię, dlaczego jest ważne pięćdziesiąt euro, czy pięćdziesiąt dolarów, czy byle co. Dlaczego ta liczba jest taka ważna? W Facebooku pięćdziesiąt to jest taka magiczna liczba. Dlatego, bo jakbyś przeczytał na Facebooku dokładnie, co to pięćdziesiąt ci mówi, jak ty wybierasz ten budżet, to pisze, że musi wziąć twoja reklama przejść prze-, przez pięćdziesiąt conversions. Więc pięćdziesiąt conversions musi przejść. Co to jest, jest te conversions? Te conversions to jest rzecz, którą ty wziąłeś i optymizujesz na twojej stronie. Powiedzmy, ja zawsze biorę na purchases. Ustawiam zawsze reklamę na purchases, bo mnie zależy na tym, żeby ludzie kupowali. Więc dodaję na purchases. Czyli musi przejść kampania przez pięćdziesiąt, pięćdziesiąt rzeczy, które ty optymizujesz na purchases, żeby ta reklama wzięła i się kompletnie nauczyła. Bo dopóki ta reklama nie przejdzie przez ten learning phase, czyli learning phase, dopóki nie przejdzie ta reklama przez cały ten learning phase, to reklama będzie się dalej uczyła. I uczyła, i uczyła. Po prostu dopóki nie dojdzie do, do tego pięćdziesięciu. Dopiero jak twoja reklama będzie miała pięćdziesiąt sprzedaży, to będzie już Facebook wiedział dokładnie, w jakich ludzi ona ma targetować, w jak, jaki, jakie osoby, y, ma Facebook pokazywać. Wtedy dokładnie po prostu będzie wiedział, w jakich dobrach dobrać ludzi do twojej reklamy, jak ich pokazywać swojej reklamy, żeby było jak najwięcej sprzedaży. Dopóki nie, nie dojdzie twoja reklama do tego pięćdziesięciu euro, nie, pięćdziesięciu sprzedaży, sprzedaży, to twoja reklama będzie dalej się brała i się uczyła w nieskończoność. A to nie znaczy, że to jest źle, dlatego, bo zawsze będę, jak będę sprzedawy, sprzedaże do punktu tego i tak będę sprzedawać dalej. Tylko zawsze Facebook po prostu będzie dobierał i do, będzie chciał dobrać najlepsze osoby, żeby wziąć i sprzedać tę rzecz. Że, tak jak tłumaczyłem w filmiku, nie wiem, dwa czy trzy filmiku temu, też o tym mówiłem, że na przykład masz okno ludzi. Tutaj, tutaj masz budżet pięćdziesiąt euro. I, I Facebook dobiera tylko do tych ludzi tutaj, tylko do tych ludzi dobiera twoją, twoje reklamy. Pokazuje tym osobom. Jak bierzesz, jak skalujesz reklamę, powiedzmy skalujesz tą reklamę do sto euro, to to okno bierze się i po-, powiększa się, tak? Czyli o dwa razy, o dwa razy więcej po-, powiększa się to okno i dwa razy więcej osób Facebook będzie pokazywał twoją reklamę, tak? Dwa, dwa razy więcej. Czyli też musi wziąć i Facebook znowu będzie musiał wziąć przez ten learning phase i będzie musiał się znowu uczyć na, i na, na te osoby, które tutaj będzie widział w tym. Dlatego, bo jest więcej osób, musi więcej ludzi pokazywać, musi więcej ludzi dobrać do twojej reklamy, żeby się nauczył kompletnie, e, jaki twój typ, jaki tw-, jaka osoba kupuje tą rzecz, którą ty sprzedajesz. Też dlatego dużo ludzi widzi, powiedzmy, taki, wszyscy mówią inconsistency. Inconsistency w reklamach. Dlatego, bo Facebook bierze i dalej się uczy co chwilę na tych reklamach i dopóki się on nie nauczy, to on będzie dalej po prostu próbował wziąć i znajdować nowe osoby, czyli jeszcze więcej osób do sprzedaży, do sprzedaży, dopóki nie znajdzie tych osób, które wie, że na pewno mają wie-, większą szansę do zakupu. Ale to jest normalne. I tego, ten inconsistency będziesz zawsze miał, dopóki, powiedziałbym, dojdzie do sprzedaży trzydzieści plus. Jak będziesz miał sprzedaży trzydzieści plus na stronie, to będzie ciężko znaleźć ten consistency, bo co chwilę Facebook znajduje nowych ludzi, próbuje puścić swoje reklamy do, do nowych osób, które może nie kupią, ale chce Facebook się dowiedzieć, czy w ogóle ci ludzie kupią, czy nie kupią. Dobra, jeżeli chodzi o analizę reklam, czyli mówię, wracamy do tych trzech reklam. Mamy trzy reklamy. Powiedzmy, że mamy, e, tak jak mówiłem wcześniej, mamy jedną reklamę, która ma na przykład tutaj, tutaj zdjęcie, tutaj ma drugie zdjęcie, tutaj trzecie, czwarte, piąte, szóste, czy byle ten, ma, masz taką, masz, to jest jedna reklama. To jest jedna reklama. Y, druga reklama na przykład wygląda w taki sposób, że na przykład masz karuzelę, czy masz jedno zdjęcie, idziemy do następnego zdjęcia. To jest następna reklama. A trzecia reklama to jest po prostu jedno zdjęcie. Masz trzy reklamy. Trzy typy reklamy. Patrzysz na, i analizujesz, jakie masz C P C, jakie masz C T R i oczywiście R O A S, jak były sprzedaże. Jak nie, jak nie było sprzedaży, to patrzysz tylko oczywiście na, na te dwa i analizujesz.
I patrzysz na te wszystkie reklamy i patrzysz, która miała naj, najmniejsze C P C lub największe C T R. C P C oczywiście mówię, bierzesz na poniżej jednego euro, jest poniżej jednego euro. C T R różni się, przed, ja mówię dwa procent, trzy procent jest dobrze, to jest taki, taki average. Jak jest cztery procent plus, to jest po prostu, no, to jest mega super, ale w większości będzie tak dwa trzy procent, to też jest dobrze. Jak znajdziesz reklamę, która najlepiej działa, czyli powiedzmy, że ta reklama, która miała tutaj jedno główne zdjęcie, tutaj miała zdjęcie, tutaj miała zdjęcie, tutaj, tutaj miała zdjęcie, powiedzmy, że ta reklama miała najlepsze analizy w porównaniu do tych dwóch innych reklam. Powiedzmy, że ta reklama na przykład miała zero przecinek sześćdziesiąt dwa C P C, miała na przykład dwa przecinek siedem procent C T R. Ale nie było, na przykład nie było sprzedaży tutaj, ale widzisz, że ta reklama jest dobra i działała. Więc co robisz na następny dzień? To bierzesz ten, tą reklamę i robisz same reklamy tego typu. Czyli masz trzy teraz reklamy na, następ-, na następny dzień, które są tylko tej najlepszej reklamy, która była w pierwszy dzień. I testujesz i analizujesz dalej. I mówię, zawsze bierzesz i te reklamy trochę zmieniasz. Dodajesz nowe zdjęcia, tutaj jest inne zdjęcie, tu jest inne zdjęcie, tu jest inne zdjęcie. Wszystko się różni. Wszystko się różni i testujesz po prostu co chwilę coś innego. I następny dzień bierzesz, patrzysz na te trzy reklamy i znowu na tych trzech reklamach patrzysz na C P C, patrzysz na C T R, patrzysz, patrzysz na R O A S, R O A S patrzysz na, i, na, na tych, i po prostu znowu patrzysz, która była najlepsza i który schemat reklamy był najlepszy. Potem, jak już wiesz, jaki schemat reklamy był najlepszy, to znowu idzie na następny dzień i ta reklama, która była najlepsza, czyli najlepsza tego typu, bierzesz, używasz tą reklamę, ten schemat reklamy i tworzysz nowe reklamy tego samego po prostu typu na następny dzień, czyli czwarty, piąty, szósty i idziesz dalej i dalej z tym samym typem reklamy.
Dobra, ale pamiętajmy też, że mamy pięć kolekcji, tak? Mamy pięć kolekcji. Ty patrzysz się oczywiście na każdą kolekcję, patrzysz na, na te rzeczy, patrzysz na, na te trzy reklamy na każdej jednej kolekcji. Czyli masz piętnaście reklam, które patrzysz przez wszystkie dnie. I też musisz wybrać, jaki produkt to był. Czyli powiedzmy, że najlepszy produkt właśnie był ten e, t-shirt albo polo i tu były najlepsze. Na następny dzień bierzesz ten t-shirt i polo i rob, zamiast robić pięć kampanii kompletnie innych, to robisz na przykład na, na następny dzień robisz na przykład e, trzy, trzy kampanie, robisz trzy campaigns, na przykład tak, mamy jeden, mamy t-shirt, drugi mamy t-shirt i trzeci mamy t-shirt. Czwarty mamy przykład hat, na przykład na drugim miejscu. Powiedzmy, że hat miało najlepsze C T R i C P C, było na drugim miejscu, miało bardzo dobre, więc robię hat i jakiś inny hat na przykład robię. I, czyli to, to jest inna koszulka, to jest inna koszulka, to jest inna koszulka, to jest inna czapka, to jest inna czapka. I testuję dalej. I patrzę, mówię, i biorę i patrzę na te trzy, na te reklamy. Mam te trzy reklamy. I testuję dalej i idę dalej z nimi. Pamiętajcie, że jeśli wy próbujecie dać swojemu konta reklamowe, reklamowe, próbujecie nauczyć go, co jest najlepsze dla tego konta reklamowego, bo każde konto reklamowe jest kompletnie inne. Nie, nie kompletnie inne, ale zależy od produktu, jest inne, po prostu różni się. Przykład ja mam, ja mam prawie trzydzieści kont reklamowych i mam inne kont, mam inne rzeczy w innych kontach reklamowych na przykład. Na przykład w jednym koncie reklamowym mi się właśnie, powiedzmy, sprzedałem t-shirty, w, na przykład w drugim koncie reklamowym mi się sprzedałem na przykład e, buty. Nie zale-, zależy. I ty próbujesz wziąć i zobaczyć, jaki, jaki typ produktu jest najlepszym dla twojego konta reklamowego. I ty próbujesz dać temu, um, no, algo, algorytmowi, um, algorytmowi próbujesz dać ten produkt, który się sprzedaje najlepiej dla twojego konta reklamowego. Po prostu próbujesz mu dawać więcej. Zawsze dajesz mu, zawsze algorytmowi dajesz więcej i więcej temu, co już działa. Czyli dlatego mówiłem, tak jak mówiłem wcześniej o reklamach, jak jedna reklama działała, jakiś tam ty-, typ reklamy działał, to ty próbujesz dawać um, jemu jeszcze więcej te, tego samego. Czyli co chwilę dajesz mu nowe rzeczy, żeby było tego samego, ta, ta, tego samego. Tak samo z, z produktem. <laughs> Tak samo właśnie z tym produktem. Ty chcesz wziąć ten produkt i dawać konto, twojemu kontu reklamowi jeszcze więcej te, tego typu produktu z tą reklamą, która już działa. I co chwilę chcesz po prostu wziąć i powtarzać, i powtarzać, i powtórzyć, powtórzyć, powtarzać, <laughs> wiesz, o co chodzi, ten sam typ rzeczy. Bo w końcu zadziała. W końcu zadziała produktu o, o po prostu jednej, jeden typ reklamy, który ja prowadzę i który ja robię. Oczywiście będę dawał więcej wam, jak chcecie więcej. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem trochę. Mówię, jak macie pytania, to zawsze pytajcie. Zawsze odpowiadam na wszystko naprawdę, więc mówię. Jak macie coś, pytajcie. I dobra, kończę tutaj, bo już widzę, że trochę dużo, ta, ta lekcja długo potrwała, ale idziemy dalej. Jak coś macie do, do, do pytania, pytajcie się i do następnego.